Dzień dobry, dobry wieczór. Druga część, podmieniać, nie podmieniać. Dzisiaj co, jak, dlaczego, kiedy, po co, na co, ile i, ja, i w jaki sposób. Zabieram się do tego filmu od poniedziałku, myślałem, w poniedziałek sobie usiadłem, mówię, a spoko, moment i jest nagrane, mam tu trochę materiałów, kurczę i tak dalej. Podeprę to, kurczę, jakimiś słowami e, napisanymi przez jakiś, jakieś autorytety, ale im dalej w las, tym więcej drzew, tak? No i o tych podmianach, moje zdanie o podmianie e, na samym początku, znaczy na samym początku, na jakiś czas temu było takie, że jest to niezbędne, konieczne, co tydzień, regularne podmiany muszą być i, i koniec, no nie, nie ma zdania. Można nie zrobić czegoś innego, ale podmienić wodę trzeba. Po pewnym czasie, to znaczy nie, całkiem nie tak dawno, sam przestałem podmieniać tą wodę. Sam zacząłem bazować tylko na, na dolewkach, tak jak niektórzy nasi znakomici koledzy z YouTube'a, na przykład trzy razy Aqua, e, którzy mają bardzo piękne zbiorniki, twierdzą, że nie podmieniają wody, bazują tylko na dolewkach. I chciałem być pewny, że, że te, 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 te moje zdanie o tym, o tym że, że podmiany jednak są konieczne, no jest w pełni, w pełni jakoś uzasadnione. No ale mówię, im dalej szedłem w las, tym, tym więcej było drzew. Przygotowałem sobie jakiś tam tekst, kurczę, nawet już zacząłem sobie spisywać to tutaj na komputerze w takiej formie, wiecie, żebym potem się nie jąkał, tak jak teraz się jąkam. I przypadkiem trafiłem właśnie na tą stronę, którą tu widzicie, American Aquarium. Ona jest teraz po polsku, bo mi po prostu będzie łatwiej, łatwiej z wami, z wami rozmawiać. Ja nie będę jej czytał wam tutaj całej, ja po prostu umieszczę wam link w, w opisie, tylko omówię tak skrótowo e, mój punkt widzenia, który, który jest jak gdyby zbieżnym z tym, co tutaj znalazłem, tak? E, uważam e, generalnie to samo, co ten człowiek, który tutaj pisze, e, że, że tak jest. E, według mnie <clears throat> podmiana wody w takim sztucznym tworze, jak, jak, jakim jest akwarium, bo to zawsze będzie sztuczny twór, mimo to, że my wszyscy dążymy do tego, żeby to jak najbardziej było naturalne, żeby to żyło swoim życiem, żeby tam nie pchać łap, żeby tam nie zmieniać nic wielkiego, żeby to było e, e, no, żyło tą naturą, tak? No to mimo wszystko my tego nie możemy zrobić. Tak jak z tymi podmianami, tak jak z tymi, tak jak mówiłem poprzednio w filmie z tą podmianą wody, że w naturze jednak ta woda się podmienia w jakimś tam, co ona się podmienia co każdą sekundę w różny sposób. Przesiąka przez glebę, odparowuje, odpływa do niższych tam jakichś zbiorników, jest potem uzupełniana przez opady, czy, czy zbiorniki leżące wyżej w górach, gdzie woda jest filtrowana przez różne tam złoża mineralne, czy, czy jakieś inne. No ale mniejsza o większość, już teraz nie będziemy tutaj się, nie będę się tutaj rozwodził, skoro mam, mam gotowca po prostu, nie muszę wam nic y, przygotowywać, tylko jest po prostu gotowiec na internecie, który można sobie samemu przeczytać. Oczywiście ludzie, którzy znają perfekcyjnie angielski, to polecam czytać w angielskim, bo, bo tłumacz Google no jest wiadomo jaki jest, tak? Mamy tu omówione. <clears throat> Człowiek wie od razu dlaczego i to najważniejsze aspekty tego, dlaczego oczyszczamy i wymieniamy wodę w naszych akwariach. I, i, i rozpisał to w punktach. Kontrola azotanów, dosyć bardzo szeroko, G H i elektrolity, redox. Warto też tutaj na tej stronie też jest omówienie, co to jest redox. Kontrola P H i K H, obniżenie D O K i usuwanie organicznej mulmy, <laughs> ale przede szlamu, a w nawiasie jest do szlamu, znaczy no odmulenie dna można powiedzieć. Eee, dlaczego to warto czasami zrobić? Eee, ja uważam, usuwanie szkodliwych elementów, istnieje wiele toksyn, które można wprowadzać do akwarium. Tak, ja uważam, że każde akwarium jest inne, tak? I, i, i poziom, poziom jakiegoś tam związku, czy N O trzy, czy, czy K H, znaczy związku, parametru, czy K H, czy G H, dla każdego akwarium jest inne. No, wiadomo, że akwarium roślinne to nie jest to samo, co akwarium biotopowe Malawi i to nie jest też to samo, co na przykład Blackwater. No takie skrajne, skrajne przykłady, ale jedno akwarium takie ogólne różni się też od innego akwarium ogólnego i każdy z nas powinien sobie ustalić pewne poziomy w tych akwariach, tak? O ile wiadomo, że trzymamy, dostosować do życia, które tam trzymamy. Jeżeli mamy ryby z, z wód bardzo kwaśnych, tak? No to no wiadomo, że te parametry w akwarium będą trzymane na takich poziomach, jakie są w tych wodach kwaśnych, gdzie tam P H oscyluje w granicach pięciu, czy tam no pięciu i pół, czy nawet czterech i pół, tak? Tam takie parametry jak P H i K H są bardzo ważne, tak jak i twardości, twardości są bardzo ważne, tak? I tutaj w takim, jeżeli nawet z małym doświadczeniem akwarysta, jeżeli sobie ustali, że aha, to moje akwarium bardzo dobrze funkcjonuje przy takich i takich parametrach, tak? To staram, staramy się trzymać te parametry. Staramy się trzymać te parametry mniej więcej. Ja wiem, że zaraz ktoś powie, że tutaj, no ale ja nigdy nie mierzyłem, ja nigdy nie, nie, nie kontrolowałem żadnych tam parametrów w akwarium i moje akwarium żyje. No tak, no. Możemy, <clears throat> możemy też tak podchodzić, no bo to się udaje, no tak jak każdy organizm, taki czy człowiek, małpa, nie wiem, koń czy robak, no potrafi się przystosować do, do swoich parametrów. Ja mówię o tych akwariach, które no, chcemy zbliżyć do tej natury. O takich akwariach, w których, w których po prostu no, trochę więcej nas interesuje to, poza tym, żeby wyglądały. E, Więc jeszcze raz, jeżeli ustalimy sobie jakieś tam parametry, to staramy się trzymać tych parametrów. Ale wcale też nie musimy mierzyć wszystkich parametrów regularnie, nie wiem, co drugi, co trzeci dzień, co tydzień, bo jeżeli mamy to akwarium już pół roku, rok, to, to już znamy na tyle to akwarium, że wiemy, jak ono reaguje, że pojawienie się jakiegoś tam glonu to jest jakaś tam przyczyna, że ryby zaczynają nam się ocierać, to jest jakaś tam przyczyna, czy tam, nie wiem, ryby jakoś inaczej reagują, czy rośliny inaczej reagują, czy, czy, czy właśnie mówię, tutaj pojawia się nalot na szybach. I wszystkie te parametry są albo od siebie bezpośrednio zależne, na przykład P H, K H, albo w, w takim jedne parametry wpływają na inne parametry. I nam wystarczy mierzyć jeden parametr. Na przykład w moim przypadku, <clears throat> wtedy kiedy ja przestałem wymieniać, wymieniać wodę, rośliny mi zaczęły bardzo fajnie rosnąć, nawet, o dziwo, i ja sobie tak przypadkowo zmierzyłem poziom, e, znaczy przewodność. E, I wtedy zobaczyłem, że o ile przed, gdy podmieniałem wodę, zawsze trzymałem, ten, ta, ta przewodność trzymała się u mnie w akwarium na, na poziomie stu dziewięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu mikrosiemensów, tak ja nagle dostałem dziewięćset mikrosiemensów przy samych dolewkach. Mówię, ups, coś jest nie tak. Skoro mam dziewięćset mikrosiemensów, jest to naprawdę już bardzo duża zawartość jakiejś tam soli, czy jakichś tam związków w tym akwarium i ja muszę podmienić tą wodę.
I ja na tej podstawie dlatego zacząłem podmieniać wodę. Ja nie mierzyłem od nowa P H, G H, K H, P O cztery, N O trzy, nie wiem czego tam jeszcze i, i, i nie, o mówię, o tu, tu mam zero przecinek jeden P P M a za mało, tu mam zero przecinek dwa P P M a za dużo i tak dalej, i tak dalej. Nie, ja sobie zmierzyłem jeden parametr, podmieniam teraz wodę do, do tych wartości takich trzystu, tam około trzystu mikrosiemensów i tak staram się trzymać i, i uważam, że akwarium jest w, <clears throat> w miarę, w miarę ok. No, ale wracam do strony, bo tu jest jedno zdanie, które bardzo mi się podobało i które bym chciał wam zacytować i kontrola wzrostu glonów, no właśnie, no, to, to jest to zwalczanie chorób. No przy chorobach to już w ogóle podmiany wody, to już nie ma o czym mówić. Poczekajcie. Facet tutaj, no będę czytał po polsku, to tłumaczenie po polsku, bo jest wygodniej. Chodzi mi o to, że dwadzieścia pięć procent zmiany wody co dwa cztery tygodnie może być wszystkim, co jest potrzebne do utrzymania prawidłowych parametrów wody ze względu na doskonałą filtrację. No dosłownie, jeżeli mamy, jeżeli mamy naprawdę doskonałą filtrację, to te podmiany wody wcale nie muszą się odbywać co, co tydzień. One mogą się odbywać co dwa tygodnie, one mogą odbywać się raz w miesiącu, a może czasami nawet raz na trzy miesiące, jeżeli ktoś ma bardzo skąpą obsadę w akwarium, nie wiem, jest miłośnikiem jakiejś ryby i trzyma w, w trzystu litrach jedną parkę rybek dziesięciocentymetrowych, tak? No przecież no to wiadomo, że tamte procesy, procesy biologiczne będą zachodzić dużo, dużo wolniej. Eee, czekaj, bo wysokie obciążenie biologiczne, mniejszą filtrację, mniej niż stabilne parametry wody. Akwarysta może dobrze sobie poradzić metodą German Walstead lub metodą Flow Trout, podczas gdy inny może, inny może zawieść. No, on tu innego może zawieść. A użycie produktów Aquarium Clinic, wiadomo, tutaj też reklamuje trochę, trochę to, żeby ze sklepu mu, mu, mu schodziło, ale, ale no jest naprawdę dziewięćdziesiąt procent z tego to, to według mnie jest fajna, fajnie przekazana, przekazana wiedza. I też tutaj piszę, że no, można prowadzić tak jak Diana Walstead, tak, akwarium. I tamte podmiany naprawdę są minimalne, no, minimalne przy, przy ogromnej masie roślinnej, e, która w większości pożera nam wszystkie, wszystkie związki, przy filtracji w miarę dobrej. E, jeszcze jedno zdanie chciałem wam znaleźć.
Jeszcze jedno, poczekajcie, częstotliwość, o, macie częstotliwość podmiany wody, o, co on tutaj pisze o częstotliwości podmiany wody? E, to jest, ja mówię, według mnie, no to on też tutaj pisze, e, właśnie chciałem wam przeczytać to zdanie, które, które mnie przekonało do tej strony, nie? E, tu pokażę, jak wymieniać, metody wymiany wody, o, odmulanie. To jak tam samodzielne zrobić, odmulacz, zasadzone akwarium, akwarium roślinne, no, zasadzone akwarium, tak tłumaczy, tak tłumaczy właśnie Google Translator, nie? O, morskie, metoda niemiecka, czyli ta, to akwarium low-tech, procedury napełniania, kurczę, no tu jest, no, ja, ja polecam całą przeczytać po prostu całą tą stronę. Chloraminy w wodzie wodociągowej, bo teraz chloru się nie używa, ewentualnie chloraminy. Wideo. Oto moja nowa podstawa demonstracji czyszczenia, odkurzania. Nie, no nie wiem, gdzie jest to zdanie. Ale ja tutaj znam, ja wam powiem po prostu generalnie, o co chodzi. On tutaj tak w skrócie napisał, że jeżeli ktoś wam pisze, że nie podmi- absolutnie nie, nie trzeba podmieniać wody w akwarium, a ktoś inny wam pisze, że tylko i wyłącznie, nie wiem, trzydziestoprocentowe podmiany wody tygodniowo gwarantują wam piękne akwarium, no to on pisze, żeby lepiej od razu z taką stronę wyłączyć, czy, czy tam nie czytać tego artykułu, czy nie czytać takiej książki, czy, czy ten, bo, bo no, stara wyświechtana, wyświechtana, stare wyświechtane powiedzenie, każde akwarium jest inne. Dlatego ja, ja mówię, polecam tą stronę i, i to jest moja odpowiedź na taki jeden komentarz, dlaczego, dlaczego jestem za, za podmianą wody. Nie? Każdy musi sobie sam odpowiedzieć na to pytanie. A jeszcze jedno, bo jest bardzo wielu takich, znaczy spotkałem się już kilka razy z, z czymś takim, że ktoś jest tym takim właśnie zwolennikiem nie podmieniania wody, tylko, tylko dolewek, ale potem został przyłapany na takim tym, że on raz na pół roku no, musi rośliny przesadzić, wyrwać, przerzedzić, obciąć i tak dalej i wtedy no niestety, no ale robi mu się syf, robi mu się syf w akwarium, no i wtedy robi pięćdziesiąt, a nawet czasami więcej podmiany wody, nie? No bo musi, tak? No bo już wtedy, wtedy nie, nie, nie ma wyjścia, tak?
Czyli robi podmianki wody? No robisz podmianki wody. Jeżeli robisz podmianki wody raz na, na, na pół roku, widocznie to wystarcza dla twojego akwarium. Może nie wystarcza, może by było lepiej, jakbyś robił podmianki co trzy miesiące, ale życie, biologia sobie daje radę przed, w, no, w tym półrocznym okresie w twoim zbiorniku i no i tak jest, jak jest. No. <laughs> E, dobra, nie przedłużam, bo tak miało być krót, krótko, szybko, a i tak się rozgadałem. E, rozgadałem. E, link oczywiście do tej strony będzie w opisie. Polecam to przeczytać wszystko. Tutaj jeszcze, e, poczekajcie, podjadę do góry. E, pokażę Wam na przykład dla tych wszystkich sceptyków co do lampy, lampy U V, znaczy lampy, sterylizatora U V. Tu też jest, kurczę, te, też sobie przejrzałem, to, to, tego nie czytałem tak do, dokumentnie, ale on tutaj rozgranicza, widzicie, sterylizację poziom pierwszy, drugi, kategoria A, B, C. I tu w tym artykule też macie wszystko opisane, tak? Jak to się dzieje, jak, co, co to daje i w, i w ogóle, i w ogóle, w ogóle, w ogóle. E, dobra, <laughs> dzięki, sorry za to moje gadulstwo. E, strona się nazywa American Aquarium, link w opisie na dole. Zapraszam do czytania. Podmieniajcie wodę. Dziękuję Wam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!